I proszę Państwa, ten tekst oznacza, wierzymy w Boga, który stworzył niebo, ziemię i niebo, przepraszam, ziemię i niebo. Zwróćcie uwagę na słowo Bóg. Słowo Bóg jest napisane tutaj. No. I brzmi on Allah. Otóż Polacy są w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent przekonani, że Arabowie czy muzułmanie wierzą w Allaha. Otóż Arabowie nie wierzą w żadnego Allaha. Jest to kompletny nonsens. W języku arabskim Bóg, proszę Państwa, jest La. Po prostu La. To jest Bóg po arabsku. Al to jest po prostu rodzajnik, tak jak Alhambra, Algebra, Alkowa, Alfata, prawda, i, i tak dalej. To jest tylko rodzajnik. I równie dobrze można by, jak mówimy, że Arabowie wierzą w Allaha, to można by mówić, że Anglicy wierzą w Zygoda, Niemcy w Dergotta, a Francuzi w Ledieła. Prawda? Więc to, to Bóg jest po arabsku La.